Zazwyczaj gościmy ją w naszym studiu głównie z powodów filmowych. Rozmawiamy o tym, czym zajmuje się na co dzień, ale teraz porozmawiamy na temat nie mniej ważny, żeby nie powiedzieć nawet, i mam nadzieję, że Małgosia się o to nie obrazi, ważniejszy, bo co jest ważniejszego niż zdrowie kobiet nas? <clears throat> Cześć Małgosiu, Małgosia Szumowska jest z nami.
Witam.
O menopauzie będziemy rozmawiać, a przyczynkiem do tej rozmowy jest twoja przyjaźń z Naomi Watts, która to niedawno wydała książkę.
Tak.
Ja tę książkę mam tutaj przy sobie.
Ty masz tą książkę? Ty masz.
Książka Już się nie boję. Znamienny tytuł, bo dlaczego by bać się rozmawiać o menopauzie?
No, myślę, że wiele kobiet, mężczyzn i nie ma świadomości społecznej a propos menopauzy i wiele osób się boi o tym rozmawiać. I nadal paradoksalnie jest to dla wielu temat tabu, jest to coś, o czym nie wypada rozmawiać. Jest to jakaś wstydliwa sfera. Naomi Watts, przeczytałam tą książkę i naprawdę jestem zafascynowana jej podejściem, jej niesamowitą otwartością, jej przełamaniem wszystkich właściwie właśnie takich wstydliwych, powiedziałabym, rzekomo tematów i to, jak ona wprost o tym mówi. Nie bójmy się o tym mówić, to jest zupełnie nowy rozdział w życiu i to nie jest coś, czego mamy się wstydzić, to jest coś, o czym właśnie mamy rozmawiać. I ja jestem niesamowicie pod wrażeniem tej książki i tak jak robiłam z nią film i przyjaźniłyśmy się jakby no w tej sferze czysto filmowej, tak tutaj ona mnie bardzo zaskoczyła jako kobieta, która pomaga totalnie innym kobietom i chciałabym popchnąć to dalej tutaj w Polsce. Też chciałabym wywołać dyskusję na ten temat.
Mamy, tak się składa, że mamy krótkie nagrania od samej Naomi Watts, która to jest twoją przyjaciółką, więc my trochę to wykorzystaliśmy i poprosiliśmy Naomi, żeby taki apel do kobiet polskich wystosowała.
Tak.
Posłuchajmy.
Hi, I just wanted to say to all my Polish friends out there, the menopause crowd, I have something for you.
Cześć wszystkim moim polskim przyjaciółkom, które przechodzą menopauzę. Mam coś specjalnie dla was.
I wrote this book because no one was out there and no one was talking about it, and I felt very, very alone and scared.
Napisałam tę książkę, ponieważ nikt dotąd nie poruszał tego tematu. Nikt o tym nie mówił, a ja czułam się bardzo samotna i przestraszona. Mam nadzieję, że dzięki niej poczujecie się lepiej poinformowane, mniej osamotnione i będziecie się dobrze bawić.
So I hope this book helps you feel informed, less lonely, and have a good laugh, because it shouldn't be all doom and gloom.
Przecież nie wszystko musi być mroczne i ponure. To naprawdę ciekawa przygoda, kiedy przejdziecie na drugą stronę, panie.
It's actually a fun ride once you get to the other side, ladies.
Małgo, moja przyjaciółko i orędowniczko tej książki.
Malgo, my friend who's there, my champion of this book, dare I say it, I really appreciate you, Malgo, and please spread the word to all your friends, and I hope you enjoy this.
Czy mogę to powiedzieć? Naprawdę cię doceniam. Proszę, przekaż tę wiadomość wszystkim swoim znajomym, a ja mam nadzieję, że pokochacie tę lekturę.
We are not invisible, and we're definitely not done.
Nie jesteśmy niewidzialne i na pewno nie odpuszczamy.
We've earned our stripes.
Wywalczyłyśmy swoje miejsce.
Mwah.
To bardzo ważne, że takie <clears throat> gwiazdy światowego kina poruszają ten temat, bo na pewno mają też większą tą słuchalność. Ale ty powiedziałeś jedną bardzo ważną rzecz, że na przykład mężczyźni w ogóle o tym nie rozmawiają i powiem ci uczciwie, że my tutaj dopiero jak mieliśmy u nas w programie ten temat, ja tak naprawdę pierwszy raz zrozumiałem, z czym się mierzyć będzie pewnie w najbliższym czasie, albo zaczyna się mierzyć wiele kobiet, w tym też moja żona, i zacząłem z nią o tym rozmawiać. Czy to nie jest też tak, że w związkach ludzie powinni o tym zacząć rozmawiać? Bo faceci moim zdaniem to nie mają o tym bladego pojęcia.
Faceci nie mają o tym żadnego pojęcia, bo też jak gdyby w pokoleniu naszych mam to był trochę temat tabu. O tym się nie do końca mówiło. Ja miałam to szczęście, że moja mama ze mną o tym rozmawiała, ale już jej mama, babcia moja, nigdy nie poruszała tego tematu. To był taki temat wstydliwy.
Mało tego, nie rozmawiamy o tym, jak ważna jest hormonalna terapia zastępcza. Bardzo mało kobiet w Polsce stosuje hormonalną terapię. Jest 7% kobiet w Polsce stosuje hormonalną terapię zastępczą, którą możemy stosować już w perimenopauzie.
7% podobno.
Nie tylko w menopauzie, możemy zacząć stosować ją wcześniej. Tak jak robi to wiele Francuzek, gdzie lekarze ginekolodzy przepisują już hormonalną terapię zastępczą, często nawet po 40, dlatego że nie u każdej kobiety w tym samym momencie zaczynają się pierwsze symptomy. O tym jest książka Naomi. U niej zaczęły się niesłychanie wcześnie. Ona chodziła od lekarza do lekarza, nie wiedziała, co jej jest, bolał ją bark, miała problemy jelitowe, miała bezsenność i poszczególni lekarze mówili, a to przepiszemy coś ci na jelita, a to przepiszemy ci na bark, a to idź na rehabilitację, a tu masz środki antydepresyjne. Okazało się, że to był po prostu spadek hormonów i wyrównanie ich, czyli hormonalna terapia zastępcza, spowodowało ustąpienie tych dolegliwości. Ja miałam bardzo podobną sytuację, cierpiałam na bezsenność, nie wiedziałam tak naprawdę, co mi jest. Przepisowano mi rozmaite leki, tabletki nasenne, takie, takie. Okazuje się, że zupełnie nie w tym leży problem. Próba jak gdyby wyrównania tych hormonów, trafiłam na świetnego lekarza, ginekologa Pawła Bastę z Krakowa, który w bardzo świadomy sposób powiedział mi, nie bój się, tutaj zastosujemy hormonalną terapię zastępczą, ale przecież wokół tego jest odium, że hormony szkodzą. To jest nieprawda. W 2002 roku została wydana jakby fałszywie zinterpretowane oświadczenie w Stanach Zjednoczonych, które mówi o tym, że hormonalna terapia zastępcza jest szkodliwa, wywołuje różne choroby, raka. Jest to nieprawda. To było źle podane, źle sformułowane. Są na ten temat teraz najnowsze badania. Hormonalna terapia zastępcza nie jest niebezpieczna. Zatem ja myślę, że to jest coś, co by zmieniło życie wielu kobiet. Mamy masę objawów, mamy masę lęków, mamy bezsenność, zmagamy się z depresją, zmagamy się z różnymi bólami, a tymczasem chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby podać hormonalną terapię zastępczą. Oczywiście są panie, które nie chcą tego robić i ja to szanuję, tak? Ale bądźmy świadome, jak to ogromny wpływ ma na nasze zdrowie.
Te narzędzia, po które możemy sięgnąć, żeby sobie pomóc, mamy na wyciągnięcie ręki, bo przecież sport jest jednym z nich, a ty jesteś, Małgosiu, też ambasadorką ruchu, bo sport jest dla ciebie bardzo ważny. To też ma wpływ na to, jak się czujemy, prawda? Kiedy przechodzimy przez tę menopauzę i warto zacząć wcześniej niż wtedy, kiedy tę menopauzę już mamy.
Tak, zwłaszcza, że tak jak mówię, jest coś takiego jak perimenopauza, czyli jakby menopauza to nie jest tylko menopauza, to są też te lata przed, w których już zaczynamy mieć jak gdyby pewien niedobór tych hormonów, czy one tracą jakiś balans w naszym ciele i poza tym z wiekiem tracimy masę mięśniową w zastraszającym tempie. Dotyczy to i mężczyzn, i kobiet, ale jednak w szczególności dotyka w większym stopniu kobiet. I tutaj ja byłam bardzo zaskoczona Trafiając na pewnego fizjoterapeutę, który powiedział mi, że ćwiczenia siłowe trzeba uprawiać i to bardzo dużymi obciążeniami. Gdzie ja non-stop słyszałam od koleżanek, nie rób tego, to ci zaszkodzi na kręgosłup, to ci zaszkodzi na kolana, czemu ty to robisz?
Właśnie.
Gdy tymczasem od fizjoterapeuty Grzegorza Osika słyszałam, jest na odwrót. To ci pomoże, to zbuduje siłę, nie będziesz miała ubytku mięśniowego, mniejsze szanse na osteoporozę, większa siła, na wszystko to właściwie wpływa i ja od 7 lat uprawiam ten trening siłowy i pływam. Szczerze powiedziawszy, czuję, że wchodzę w nowy etap życia o wiele silniejsza, mocniejsza niż 15 lat temu.
No i na własnych zasadach.
<clears throat> I na własnych zasadach.
I to jest dosyć istotne.
To jest ta książka i polecamy ją też z uwagi na to, że Naomi w bardzo bezpośredni sposób rozprawia się z różnymi wątkami dotyczącymi menopauzy. Ale my nie tylko o tym temacie, Małgosiu, chcemy, bo jak mamy już ciebie na
No właśnie. Możemy ci za... No właśnie.
No możecie, ale ja tu jednak tak się zaangażowałam
kanapie, to...
No, widzimy, aż się oczy ci świecą, jak o tym mówisz.
teraz jako orędowniczka. Oczy mi się świecą.
No ale wiesz, teraz, bo dosłownie parę dni temu o tym mówiliśmy nawet u nas w programie, no, że rozpoczynasz nowy projekt między innymi z aktorką, która w tej chwili rozgrzewa serca i umysły na całym świecie, Emily Lou Wood, tak to chyba,
Tak. Tak.
Lou Wood, tak.
Lou Wood, nie Emily, tylko
Nie?
Lou.
Emily Lou Wood. Zresztą z tego co wiemy, bo to jest aktorka, która zagrała w bardzo charakterystyczny sposób i bardzo zdobyła dużą popularność za sprawą serialu Biały Lotos, część trzecia, tak? Natomiast no, ty podobno wcześniej odkryłaś jej talent.
Tak, ja już 2 lata temu starałam się o nią po obejrzeniu Sex Education i po prostu wtedy, wówczas nie było to wcale wbrew pozorom takie trudne. Udało nam się porozmawiać. Ona przeczytała scenariusz i powiedziała, tak, chcę brać udział w tym projekcie. Natomiast w momencie, w którym wyszedł White Lotus, natychmiast jej agenci powiedzieli nam, że ona już jest niedostępna, bo ona jest bardzo zmęczona.
Oczywiście.
I właściwie gdyby nie to, że ja miałam do niej jakiś kontakt i napisałam do niej, powiedziałam, bardzo cię proszę, nie zostawiaj nas, bo ten projekt jednak jest dla mnie ważny, jesteśmy razem w tym projekcie od tylu właściwie miesięcy, właściwie lat, można powiedzieć. I ona o dziwo powiedziała, słuchaj, oczywiście, że tak, rozumiem to, chcę z wami zrobić ten film. Także też od niej jakby bardzo fajna postawa.
A możesz nam powiedzieć coś więcej? The Idiots, taki ma być.
The Idiots, Idioci, jest to film, który robimy z Michałem Englertem jako reżyserski duet. Jest to film opowiadający historię, jest to czarna komedia, historię żony Fiodora Dostojewskiego, Anny Grigoriewny Dostojewskiej, ich wyprawy na zachód. Oni jadą do Baden <clears throat> i on tam zaczyna grać w ruletkę. Można sobie wyobrazić, że raczej nie wygrywa. Jest to czarna komedia, jest to taki rodzaj przenikliwej satyry, film głęboko obnażający właściwie rosyjską mentalność i właściwie obnażający też W jakimś sensie Dostojewskiego. Także myślę, że bardzo zaskakujący punkt widzenia.
A Emily będzie grała?
Żonę Dostojewskiego.
Emi, przepraszam. Emi Lou Wood będzie grała żonę.
Tak, żonę Dostojewskiego. A Dostojewskiego będzie grał Johnny Flynn, również bardzo znany brytyjski aktor.
O!
Także jest to taki brytyjski film.
Kiedy wchodzicie na plan?
Wchodzimy na plan najprawdopodobniej 16 czerwca.
To już.
Tak.
A, czyli i Emi się pojawi, tak? Dogadane.
No, słuchajcie, mam nadzieję, że się pojawi, liczę na to.
Liczysz na to. <laughs>
No i tak, jak mówię, mam czuję ogromną siłę w sobie jako kobieta menopauzalna i chcę robić film i mam poczucie, że wiele genialnych filmów przede mną. Także chciałam powiedzieć, że jest to jeden z najpiękniejszych momentów dla mnie jako kobiety w moim życiu, ale również jako dla reżyserki. I menopauza nie jest niczym strasznym, a wręcz daje jakąś niesamowitą wolność i siłę. I to chciałam powiedzieć.
To prawda. To prawda. W kobietach siła zawsze, bez względu na ich wiek.
Piękna deklaracja.
Bardzo ci, bardzo ci, Małgosiu, dziękujemy.
Dziękuję.
Pozdrów od nas Naomi Watts i podziękuj za tę książkę, bo ona jest ważna dla każdej kobiety.
Oczywiście, że tak.
I Amy Lou Wood też.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzieńdobry.tvn.pl.